Siemano, z tej strony RS Smile. Dzisiaj nagrywam na serwerze SKKF.
User in your channel timed out.
Chodziłem sobie po mapie i znalazłem gildię. Nie wiem, jaka to jest gildia, ale nie ma Kuba. Przywitaj się, Mati.
Siemano, siemano. Ja teraz dochodzę do niego na te kordy, chociaż będzie ciężko.
User joined your channel.
X było minus 6400, ta?
No. 6, 4, no. Ta gildia jest wielka. Zobaczy się.
Dobra, dobra. Będziemy tutaj w Gildii Kupa na serwerze, także będzie się nieźle działo. Na moim kanale też się pojawią filmiki, także easy. Smile też będziesz nagrywał, nie?
No.
Ziom.
Czekaj, czekaj, bo tu jeszcze skrzyneczki są.
Ej, ja sobie, chłopie, zrobię takie zrąbiste fajne intro, człowieku. Teraz, bo w Camtasia Studio robię, bo mam pełną wersję, jak kupiłem se.
User entered your channel.
Dobra. Ej, czekaj.
Ziom.
Wychodzę stąd i wychodzę do jakiegoś pokoju.
Nie wiem.
Czekaj. Dobra, nie ma tutaj żadnego pokoju.
Ej, tylko zostaw mi tam coś, co nie?
Już i tak nic nie ma.
Ta.
Tutaj mało pokoi, czekaj. Jeszcze raz skoczę.
Ale zostań tam.
User left your channel.
Zadam! Zadam! Ja.
Coś wchodzi na TS-a.
Bym zdadał.
Muszę włączyć TS-a.
Disconnected.
Dobra. Ej, chłopaki. O. Ej, trzeba, jakby Kupa się chciała przenieść. Fajna gildia, mówię ci. Dobra. O.
Tam domek, no jest, ziom.
Czekaj, czekaj. O, co to jest tutaj jeszcze? Znalazłem coś. Dopiero przed chwilą zacząłem grać i już taka itemsy. Ej, szkoda, że mają enchant na 30, nie? Tutaj gdzieś. Nie wiem, może schowany w lawie tutaj gdzieś jest skrzynka.
Ej, sorry, mnie nie było, bo ja mam trochę nieogar teraz, bo u mnie głośno.
Spoko. Jak coś, to wycisz mikro.
Ja sobie tylko UB dzisiaj kupuję, bo zdadałem i będzie git. Seta mi pozbierali, koksy mi pozbierali. A Smilei tutaj nie można kopać afyky, że sobie na noc zostawiasz.
Ta? Nie można?
No, bo banują ten ban gildii będzie.
O ja, okej.
Ej, X to było minus?
Tak.
Ja!
A co? Nie mów, że wbiłeś na plusa.
Na plus byłem. Na plus cały czas szedłem.
A, okej.
Ej, nie, dobra, ja już... Ja pierdzielę. Ej, może będziemy chodzić tak sobie po mapce i będziemy szukać czegoś.
Gildy.
Bo dużo gildii wygasło.
Tutaj już byłem. Wojto. Nie wiem, czy tutaj byłem, ale wchodzę.
My mamy, w kupie mamy ten fajny portal na spawn. Że portal na spawn i z portalu ze spawna możemy sobie w tak 10 minut dojść do naszej gildii, człowieku. Będzie git.
No.
Nie no, jakby się tutaj flyać dało, to bym se... Ale nie. Bo nie ma ten dostępu dla graczy. Ja na tym serwerze próbnym co robiłem, nie?
No.
To dałem sobie, że dla graczy jest fly.
O, o.
Fajnie jakby coś takiego dali, nie?
Nie, bo właśnie jakby się klepali, to by fly.
Ale nie, że możesz latać po mapie.
No.
Tylko na przykład dajmy na to jednorazowo tak, że jak jesteś free killem i chcesz sobie zrobić, to masz taką ochronę na długi czas.
A, no tak na...
Albo fly czy coś.
No. Dobra, wychodzę stąd. Będę na górze czekał na ciebie. A jak jakiś diaksowy przyjdzie, to nie wiem, to będę do lognu. Co ty tam widziałeś? Tutaj już byłem. Tutaj też już byłem. Co tutaj byłem? Chyba byłem.
Smile, czyli ty już jesteś u nas w gildii, nie?
Czemu?
No bo master cię doda, powiedział.
To fajnie, okej.
Chłopie, z nim jest taka beka.
No spoko. Ej, co to jest? O lol.
Czekasz tam na mnie?
Czekam, czekam, ale jeszcze szukam skrzynki. Jeżeli jakiś diaksowy mi teraz zabije, to ja nie wiem, ja się sam zabiję. Lepiej niż ten diaksowy. Jeszcze ranking dostanie.
Ej, w ogóle co to za nowi admin? Jakiś feaku na tym hardkorze, nie? Normalnie...
A za co go zbanował? Speedhack?
No, speedhack, aura, coś tam.
Aura, no.
Ej, smile.
Co?
Lol, nic.
Dobra. O, patrzę, jak to baza. O ja.
Jakbym się odbanował, to fajnie by było, jakby mnie wysadziło gdzieś koło naszej gildii, nie? To by było dobre tylko.
A ja jestem daleko od nas, od gildii?
Aha! Człowieku! Jak my jesteśmy prawie pod spawnem.
O ja.
Nasza gildia jest.
No to co, że nie klepy macie?
A nikt nas... Nie. No w sumie my chcemy mieć klepy, dlatego wychodzimy na kogoś, nie? Jak ja chłopie błąd zrobiłem, zamiast sobie dać perły do ekwipunku, dzisiaj bym nie zdadał.
A, dobra.
Ale zabiłem dwóch, zginąłem raz, a myślę, chciałem zrobić takiego harda, żebym w ogóle nie zginął, nie?
No.
Na tej edycji do końca już. O, Access nabił pierwszą topę.
Co? Kto?
Access. Bo Sewux był. Sewu.pl.
No, widzę, widzę.
Ty nagrywasz dalej, czy jak?
Nagrywam, nagrywam. Ostatni jest ekspert. Sandy. Tutaj jest portal do Netheru. Idziesz czy nie?
Zdedałem!
Serio?
Aha.
Ha! Daddy fell from my please. No to dobra. Kończę z nagrywaniem. Nara. Do następnego odcinku.
Eldo.